O, chyba już dojechaliśmy, nie?
Dobra. No, chyba tak.
Okej.
Miejsce zwane
Opuszczonym budynkiem.
psychiatrykiem.
Tak, no chyba.
Opuszczony psychiatryk. Jest on nazwany mm, ogólnie e,
Czysto jakieś...
Harry of
Tak.
Psychat. Nie wiem czemu.
Drzwi są zamknięte.
No tak.
Nie da się wejść. Okej. Musimy znaleźć inne wejście.
Poczekaj.
O, może tutaj?
Tu? Tak. To?
Tak, chyba się zmieścimy.
A.
A! O!
Wła- Właśnie ty jako pierwszy.
Okej.
Jest czysto?
Tak, jest czysto. Tutaj jest przycisk. Chyba on jest zasilany do tych drzwi. Próbujemy otworzyć?
Na pewno?
Chyba? O, tak.
O.
Okej. Wow.
Mm. Nie wygląda mi to za dobrze.
Bronie.
Nie, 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 ja się na to nie piszę.
Mi też.
Ła! Nie, jestem zakażony, jestem zakażony.
Jednak trzeba chyba wziąć. A!
Xenofobią, xenofobią jestem zakażony.
Nie. Trzeba zjeść chlebek. Zbrojka. Może nas uchroni od xenofobii. Okej. Okej.
O.
Coś tu jest?
Co to są za cienie?
A! A!
O! O! O!
<coughs> O! Lepiej tam nie wchodzić.
Szybko, bo tutaj jest xenofobia.
Szybko może tutaj. Co tu jest?
Coś to chyba było eksperymentami.
To jest opuszczone. Okej. A to co to jest?
Może teraz będzie się dało otworzyć te drzwi, bo ja już nie chcę, ja
A co to jest?
nie wiem, ale chodź, chodź szybko, bo...
Nie da się. To są... To są zombie ludzie.
Ej, o, ej, jak on się tutaj znalazł?
Nie wiem. Trzeba go zabić. Okej.
Wypuśćcie mnie stąd! Nie, Natan, chyba będziemy musieli znaleźć wyjście i może klucz do tego będzie wyjściem.
Dobra, chodź. Tak. Tak, musimy znaleźć klucz do tego. Wow!
O Jezu, o Jezu, o Jezu, ała.
Oni są zarażeni ksenofobią.
Nie. Ała.
Nie! Dobra.
E, o, nie, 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 nie.
One są chyba przyjazne.
No, może.
No tak, one są milutkie.
Dobra. Chodź. E, i, i ja otwieram, ty walisz.
Okej. Wow!
O Jezu!
Ile ich tu jest?
Ja patrz, co mam.
Co?
Patrz, i, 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 i to jest chyba lekarstwo.
Okej. Coś tu... O, mam dźwignię! Znalazłem dźwignię. Czy coś jest więcej?
Ej, ej, ej. A to co?
Nie, nic nie ma. Co się stało?
Nie wiem, przez to, że tutaj jesteśmy, coś się dzieje.
Tak. Coś się dzieje dziwnego. Czyli gdzie mamy dać tą dźwignię?
Ale co tam widzę?
Tutaj? Chyba tutaj, nie?
No chyba tak.
Dobra, otwieramy. O nie, ktoś tu jest. Trzy. Czekaj, ja sobie... Wow! Sobie zjem.
O Jezu! Ała! Ała!
Sobie zjem, ja sobie zjem. Pomogę ci! Okej.
Mam mało serc, mało serc.
Ich jest dwóch. Okej. Zginęli. O, jeszcze mały. Trzeba go zabić. Okej. Coś tu jest?
I jest okej. Chyba to jest ostatni nasz ratunek.
Dźwignia. Czy to jest...
Daj, da, daj mi klucz, daj mi klucz, daj mi klucz, proszę cię, proszę cię.
Czy, czy to jest dźwignia do tamtego miejsca?
Chyba tak.
Okej. Widzowie, mamy nadzieję, że to jest dźwignia do tamtego miejsca, bo ten świat jest dziwny i coś tu się dziwnego dzieje. A więc stawiaj. Staw.
Proszę cię, Bogu.
Tak. Jest! Uwaga, idziemy.
O!
O!